Siemano widzowie, witam was w nowym odcinku tutaj na moim kanale. No i dzisiaj gramy znowu z Kubą. Dobra, dawaj ty.
No dobra. Musimy zadanie zdobyć koronki i wygrać rundę.
No, ja mam koronkę. Gdzie jest moja koronka?
<laughs>
Ja miałem koronkę, przysięgam.
Może straciłeś, może co? Ej, widzisz, jaką mam fajną tą lotnię?
Nie wiem, co się... A, ja też ją mam.
Ona jest mega fajna.
A ci teraz pokażę, jaki ja mam ten. Jaki ja mam...
Ten sezon jest mega fajny, bo on jest połączony z... On jest połączony z Wilka sezonem i no i tym nowym. To jest mega fajny sezon teraz.
No. I zobacz, co ja...
Co to jest?
Koś, kiedy ją rzucisz, to normalnie przywołuję ci psa. A mam fajne kilof? Nie, nie tak blisko! Mówiłem, straciłeś HP przez to.
A czemu on tak...
Nie szczekaj.
Piesio, gdzie jesteś?
Tutaj <laughs> jest. Odleciał.
Pokaż mi go.
Ej, mogę zrespić kolejnego psia? Ja chcę ostatniego. Daj mi.
Masz. Gdzie ten piesio?
Zniknął, poleciał w kosmos.
Aaaa!
Ty, co jest? Gdzie mnie wywaliło?
10 HP.
<laughs> 10 HP, brat.
O piesio! Ty, w kosmos poleciał.
<laughs> Kosmos.
<laughs>
Daj mi jakąś broń, bo ja nic nie mam. Ja nic nie mam.
Ja wezmę chyba tą pompę.
Ma dum, dum, dum.
Strzelba bani.
Dobra. Co jest w automacie tutaj? Pompa. To już mam pompę. No dobra.
Ja mam nawet średni lód.
Uuu. No, ja mam te nowe rękawice.
I ja nie mam zbyt takiego.
Chcesz zobaczyć jakie? Garan, gararan, bran.
Typo mam.
Ja udaję bota.
Dead.
Ja udaję bota, zobacz.
Dead typo, dead typo, dead.
Zobacz, ja udaję bota.
Do typu.
Ja udaję bota. Widzowie, ja udaję bota. Bot bananek.
Widzowie, prawie dwa typy dać.
Zobacz. Czekaj, ja spadłem.
Szybko, szybko, szybko.
Zobacz, ja jestem... Ja udaję bota.
Dead. Dwa typy. Dead.
Zobacz. Zobacz, ja udaję bota. <laughs> Dzięki tym...
Nie, ja udaję teraz, patrz. Co ty odpierdalasz? Ty mnie ruchasz?
<laughs> Złote. Dobra, nie przeklinaj, bo ja nie umiem dawać cenzury.
<laughs> Ty, Mythic Chest.
Możesz przeklinać tak cicho, okej?
Ty, moja ulubiona pompa.
Pip.
A co to robi ten...
O kurczaki, to skanuje graczy.
O, KitKat.
<laughs> Zostaw mnie już.
Dawaj, bijemy się.
Dobra, 3, 2, 1.
<laughs>
<laughs>
To wygrywam. Uciekam, jak to śmiesznie wygląda.
Chodź tu!
Masz miniski.
Oj, <laughs> przez przypadek.
Miniśki, miniśki. Ja mam moją ulubioną pompę.
Jakie miniszki? Jakie miniszki? Ej, piesio będzie! O kurde!
A! No 50 HP, masz szczęście.
Poleciał piesio.
Nie! Trzeba go w boksie
Dobra, teraz...
zamknąć.
<laughs>
Się. Musimy go w boksie szybko. Góra. Nie skocz. Esio, hej.
Nie!
Jak on przez ścianę <laughs> przeleciał? Chłopie, tu się tyle dzieje, że się...
To dlatego, bo... To dlatego, bo tu zrobiłem okno!
Tu się tyle dzieje, że...
To dlatego, bo tu zrobiłem okno po prostu.
Tu się tyle dzieje, że się w majty się zasikałem.
<laughs> Widzowie, nie hejtujcie w komentarzach.
W majty się zasikałem już.
Dobra, chodź tu, wojna!
Kto jest Sigmą? Niech napisze w komentarzu Kuba to Sigma.
<laughs> I Adaś.
Nie! Kto jest Sigmą, ten pisze Kuba i Adaś to najlepsze duo Fortnite.
Dobra, uwaga! Wojna! Chodź tu!
<laughs>
Co się tu dzieje?
Dasz mi maca?
Nie, ja udaję bot.
Ja udaję.
Nie, ja udaję.
Bot się nie poruszam.
Zobacz, jak się poruszam. <laughs>
Ej, wyspa. Ej, kto jest Sigmą? Pisze Adam i Kuba to giat.
What the... <laughs>
Tak naprawdę to się pisze G, Y, I, A, T.
G, I, A. Nie, pies tu jest!
G.
Piesio!
Dawaj mi go.
O kurczaki, nas widać!
Jeszcze.
Co za nieskamowanie.
Ła! Pomóż!
Co za skamer. Nie pomogę ci. Bo jestem skibidi DVD.
Dead jeden.
Chodź. Chodź tu! O
Poczuj się, bocie.
<laughs> Superman! Daj mi coś do jedzenia. O kurde!
Ej, zabiłem go piesiem!
Zabiłeś go piesiem.
Pieskiem go zabiłem.
Dwa pieski! No i brawo!
Widzę, jak go zabiłem.
<laughs>
Czekaj, bo się zasikam w majty i idę sobie wytrzeć.
Jak podmienił ścianę i dał pompę. Nie gadaj, że on serio poszedł do toalety. Co się to odwaliło? Oh man. No dobra, ja już lecę, a on kurde nadal jest w toalecie chyba. Piesio, piesio, piesio. Piesio, piesio, piesio. <laughs> Normalnie piesio.
Chyba.
No i co, zasikałeś się tam?
Wysikałem się porządnie,
Tak.
bo mi się pan chyba rozładował.
Oh man. Nie, nie, la policja, no co się stało za Kubą? Dlaczego się rozładował pad? Bo miał 0 HP. <laughs> Dobra, nie wiem, czy on będzie nadal z nami grać jak tak. Bo przecież mu się pad rozładował. Nie wiem, czy nadal będzie. No, jesteście. Dobra, nie wiem, czy on będzie. Halo, jesteś?
A jednak mi się nie rozładował, bo miałem zapasowe baterie.
Na szczęście, Jezu, ja już myślałam, że sam do końca odcinka będę grać.
Dobra, lecimy tu.
Bo tu jest event.
Tak, bo mi się baterie rozładowały, ale wymieniłem.
Widzisz, że tutaj jest napisane 2 miesiące?
Nie, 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 taki to nie jestem, żeby zapomnieć o odcinku.
<laughs> Co? Zobacz, jaką mam lepszą...
Jezu, majty mi się krają.
A wiesz skąd mam tą lotnię? Bo po prostu wygrałem rundę w Fortnite.
Wygrałeś?
No 3 razy już w tym sezonie.
A stary, ja wcześniej byłem na reaktywacji. Oczywiście też mówię do widzów. I wygrałem rundę z, tak, epickim karabinem szturmowym młotem, z spazem epickim.
Ty! Ej!
Oczywiście epickim karabin moc.
Ej! Ej! Mam rzadką skrzynię.
Jeszcze, no i z mamutem epickim.
Co to jest?
Wygrałem z takim lutem.
Piesio! Chodź, to będzie piesio!
Mam typa.
No wiem, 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 bo tutaj pod ziemię to kurde każdy tu leci.
Typo! Typo ma 8 HP.
8 HP?
Tak, 8. Dead.
Tutaj zaraz tu, zobacz! Piesio!
Co ty
<laughs> Piesio!
odwalasz? Co ty odwalasz?
<laughs> No piesio!
Weź i go rzuć na gościa. To może go wywali w kosmos.
Ja już nie mam piesków. Ja już nie mam piesków. Oj, no to zrąbałem. Tu, tam jest. Tam albo tam gdzieś. Tam jest.
Czemu ty na launchpada nie lecisz?
Nie wiem, bo po prostu chcę od razu rozwalić typa. Dead. Jezu, jaki dobry jestem.
Dead. Ja jestem lepszy od ciebie. Nie, nie otwieraj!
Dead. Jezus. Szybko,
Nie otwieraj tego.
szybko uciekaj, uciekaj. Ej, co? Co ja zrobiłem?
Nie niszcz!
Co jest? No i super, ja jestem dead. No.
No bo mówiłem ci, żebyś nic nie robił.
Tutaj też jest, tu! Tu! Ale zajebego! <laughs> Tutaj! Tutaj jest! Typ za tobą! Dwóch typów z dwóch stron. O nie. Co się tu dzieje? Słyszę, jak sobie ten tykasz. On ma 6 HP.
Patrz na to. Pa jaka akcja teraz. Patrz. Czekaj. Cicho, cicho.
Dobra, sprawdzamy akcję. O kurde. Ostatnia rundka to jest i kończymy odcinek.
Cicho. Nie, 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 nie.
Piesio!
Ja nie chcę kończyć odcinka.
Ej, a widziałeś, że dzisiaj jest mecz? Portugalia, Hiszpania.
Nie, nie wiedziałem.
Ronaldo będzie grać w Portugalii, Lamine Yamal w Hiszpanii.
Dead!
O, jak siadło!
Kurde! Ej, nie, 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 ja chcę jeszcze reaktywację na rundkę.
No. Ile?
Ale widziałeś jakaś... Ej, widzowie, widzieliście jakaś sztanga?
No, była taka sztanga soczysta.
To było tak ładne.
<laughs> No rel.
To mi się tak podobało. Taki kraczek wsiadł i dead.
I dead. Wlatuje taki soczysty dead, nie?
Ja zaraz, widzowie, przyjdę.
Dobra, dobra. Bez link. Dobra, widzowie, nie wiem, czym wam mówiłem, ale subskrybujcie kanały. Adaś321 oraz Adaś321.gaming. Bo to są dwa najlepsze kanały w Polsce. Dzięki. Dobra. <laughs> Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Ciekawe, kiedy przyjdzie Adam. Ten, no Jezu, nie Adam, tylko ten. O, Kuba już jest. <laughs> O wilku mowa. O wilku mowa. Mówiliśmy akurat o Kubie. Jesteś już? Jesteś już? Halo, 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 halo.
Zdążyłem?
No, zdążyłeś idealnie, akurat teraz lecimy busem.
Aha, bo ja byłem w pokoju, tylko że poszłem do kuchni po mleko i
I co?
talerz.
A, dobrze.
Bo mleko, w sensie Oreo.
O. <laughs> Opakowanie po mleku jesz, tak?
Oreo, Oreo, Oreo.
A Oreo macasz w mleku?
Jem sobie Oreo. A wiesz, że ja mam Oreo Minecraft?
A no, ja też je jadłem. Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy wy też jedliście je.
No dokładnie. A niech napiszą na przykład, czy ogólnie zwykłe Oreo jedli.
No. Albo zwykłe. Na pewno każdy jadł zwykłe Oreo, nie? Każdy w życiu, kto nas ogląda.
No.
Bo Oreo to właśnie to jest takie... Nie powiem, że tak bardzo słynne, no ale trochę słynne żarcie.
Takie słodycze. No, no, no.
No słodycz po prostu, bo to nie jest owoc. Ej, i sobie wyobrażasz Oreo jako owoc?
<laughs>
<laughs> O kurde, dobra, idealnie. Tutaj gdzieś...
Gdzieś ty poleciał?
Oreo to nowy owoc, tak jest.
Utopia.
Etopia.
Poleciałeś na utopię.
No wiem. Ja nie jestem ślepy.
Może i jesteś.
Nie jestem. Tutaj chyba był Sentinel.
A może powiedzmy, ile mamy lat, widzom?
Nie. Proszę cię. O kurde, za mną! Jakie gungo!
Mówiłem, żeby się nie oddalać.
Jak ty się oddaliłeś ode mnie?
Ja zaznaczyłem.
Jak ty zaznaczyłeś? Widzowie, napiszcie, czy zaznaczył.
No chyba nie.
No. Ja zaznaczyłem.
Nie, chyba zaznaczyłem. Nie, nie pamiętam.
Ale co?
Ja mam taką pamięć dupy, kurde.
<laughs>
Brat się poci.
Pędzę, pędzę, luba, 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 nie. O kurde, co się stało? Dobra, nic. Nic, nic mi nie działa. Nic nie mogę zrobić. Chodź to.
Co to jest? A.
To wykrywa ludzi. Ale to się nie opłaca brać. Ale i tak weź, potem wrócisz po to, bo i tak jest. Ale możesz kupić małą kartę przecież.
A właśnie.
Więc...
Można kupować?
No. Musisz tylko znaleźć ten wóz. Nie no, brat nie wie, jak się z tego korzysta. Serio?
No nie wiem. Ja pierwszy raz to mam.
Jest. Nie no, brat nie wie, jak się z tego korzysta, nie?
O.
O! No i...
Uuu, już wiem.
No, disco bomba. Ej, a...
Flash!
Co ty robisz? <laughs> Wywaliłeś go.
Flasha odsunąłem.
<laughs> Odsunąłeś.
Flash koś.
O kurde!
Posik.
O kurde.
Ja sam go nie pokonam. Ja go mam pierwszy raz!
Jezu, uciekaj! Ale z niego dostaniesz lód dobry.
Odsuń się.
Z niego dostaniesz dobry lód.
Ja go może pokonam.
No, go pokonasz.
Auto.
Wskakuj do fury szybko. Ty, to ty masz tego Monster Trucka, ja mam BMW.
Aha.
<laughs>
Ale nie wydaje na gry.
No. Ja wydaję tylko na Fortnite'a lub Robloxa.
Nie, czekaj, fajny karabin.
Nie, to jest moje. To jest moje. O nie, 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 mój drogi. To jest moje. Co jest?
Potem cię odrodzę.
Nie, nie.
Najpierw idę po bossa.
Tutaj już jest 5 miliardów. Ty
O! Nie.
zginiesz.
No właśnie, masz rację.
<laughs> No właśnie. Drink pod Rospanem. Najlepsze.
Najlepsze uczucie. O kurde.
<laughs>
Ej, co ja robię?
Co ty zrobiłeś?
No właśnie nie wiem.
Ale zostaw mi ten samochód, żebym miał BMW. Nie! Nie! Dobra, no. Nie! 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 Proszę!
<laughs>
Nie. Nie. Uciekam od ciebie, nigdy do ciebie nie wrócę.
Dead.
To jest chyba shiton.
Koronka.
No wow!
Leć do mnie.
No kurde!
Jakiś ufoludek.
Ufoludek. Zobaczysz odcinek, który niedługo wstawię na YouTube'a.
Zero, zero.
To zobaczysz, jakiego pięknego wina zrobiłem.
Zero.
Wcale nie ustawionego.
Ej, druga koronka.
Wcale nie ustawionego. Daj mi. No kurde! A? O kurde! Ja się tego nie spodziewać!
Czekaj.
O kurde!
Gdzie on poleciał? A.
No co jest? Każdy na mnie idzie. Daj apteczkę szybko.
Ale aimbot.
Panie, daj dwie apteczki mnie. Dobra, ja pierdzielę.
Ale aimbot!
Dead. Ale S.
Zabrałeś mi killa.
No i co? Ty mi zabierasz wszystkie kille.
Widzom się chyba to nie spodoba, że zabrałeś mi killa. Oj, nie spodoba.
Nieprawda. A ty mi zabrałeś autko. Więc ja ci też zabrałem killa.
Patrz na to.
Wiem! Wiem o tym XD. A chcesz, żebym cię wybombił?
O tak, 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 tak. Pojadę se sam autkiem.
<laughs> Nie, nie. Tak, będę pierwszy. Tak. O kurde!
<laughs> Dawaj, wybij mnie. <laughs>
No! Nie poradzę się. Ja nie idę na nogi. <laughs> Nie. No daj mi to auto! Dobra, widzowie, nigdy z nim nie nagram audycji.
Nie, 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 dobra. Samo poleciało teraz. O.
No. O kurde, ty kurczak.
Jak do siebie, mam taktykę, jak za siebie się ten wyrzucasz, to ten. Dawaj, wyrzucaj.
Dobra, uwaga. Czekaj. Nie mogę wyrzucić.
Ej, głowa ci wystaje.
<laughs> No wiem, bo jestem bananem.
Ej, co jak przez tą głowę może ci każdy dawać heady?
No wiem.
Co jak tak jest?
Po co mi kazałeś zakładać banana?
No bo fajny skinek.
Dobra, dead jeden. O, jak ich zabiłem. No kurde. Jak słychać tylko jego klawisze. <laughs> Tam, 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 tam. Jesteś dead, nie? O, <laughs> kurde! Za tobą, za tobą, za tobą! A nie, dobra, to jest ten położony już. O kurde, jakie Kongo się tu dzieje. No dobra. Do zobaczenia, widzowie, pożegnaj się.
Pa, pa, widzowie.
Do zobaczenia.